Witajcie, moi drodzy, na kanale List do Rzymian, 6 rozdział, werset 23. Albowiem zapłatą za grzech jest śmierć, lecz darem łaski Bożej jest żywot wieczny w Chrystusie Jezusie, Panu naszym. Moi drodzy, zbawienie, którego człowiek może doświadczyć, jest przez wiarę. Więc jeżeli przez wiarę, to nie z uczynków, nie przez naszą mądrość, nie przez nasze zdolności, nie przez to, że jesteśmy dobrymi, tak zwanymi miłującymi ludźmi. Zbawienie jest dostępne darmo z łaski Bożej przez wiarę w Chrystusa Jezusa. Jak dam wam teraz jabłko, tako za darmo, to przecież nie musieliście się w tym celu, żeby otrzymać to jabłko, ulepszać, zmieniać, odpowiednio myśleć, odpowiednie uczynki robić, odpowiednio się ubrać i do odpowiedniego kościoła szyldu chodzić, prawda? Ja was się o nic nie pytałem, po prostu mam gest łaski wobec ciebie, drogi słuchaczu, i daję ci darmo z łaski Bożej jabłko. I mówię, jedz i skosztuj, że to jabłko jest dobre. Tak też jest w chrześcijaństwie, moi drodzy. Ktoś, kto uwierzy, przez wiarę swojego serca może skosztować Chrystusa Jezusa, może się Nim karmić, karmić się tym duchem, którym został napełniony. I wtedy taki człowiek poznaje Chrystusa, poznaje wolę Bożą, poznaje Jego głos i oczywiście wyraża całą swoją istotą Boży plan w swoim życiu na chwałę Ojca.